Witajcie, moi drodzy, z powrotem przy Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Jesteśmy na platformie Imperium? No, oni mają tutaj w każdym razie bazę operacyjną i my ją krok po kroczku rozwalamy, podsadzając nadajniki i wtedy jeden z pilotów rebelianckich w klasycznym stroju i klasycznym rebelianckim statku zrzuca bomby na nie. To zniszczyliśmy, to zniszczyliśmy. No, jest ogólnie fajnie. Trochę jeszcze nam zostało podłożyć nadajników. Jest to misja, którą nie wspominam dobrze, bo pamiętam, że zawsze się tutaj gubiłem. Niektóre nadajniki ciężko jest znaleźć, je podstawić albo dojść do tych miejsc. Dlatego dużo błądziłem. Patrzcie, to też był hangar, który był cały. My go rozwaliliśmy. Fajnie widać te zmiany. Z perspektywy czasu, jak teraz po latach znowu przechodzę tą misję, zauważam też te fajne aspekty jej. Ale muszę przyznać, że nadal potrafię wyczuć, dlaczego niezbyt przepadałem za tym kiedyś. Lubię lokacje. Fajnie można by tutaj jeszcze robić mecze. Nie wiem, gdybyśmy robili free for all albo tylko skorzystania na online z nie mieczy świetlnych, tylko pistoletów. Tak, to byłaby fajna arena dla Quake Arena na przykład. Fajnie by się grało. Dobra, dobra. Chyba zmierzamy teraz tam. Tam zmierzamy. No tak, pamiętam, że z tym miałem zawsze problemy. Ej, gościu, patrzcie, dusimy go. Tak to wygląda. I on powinien zaraz zdechnąć całkowicie. Albo moc się nam skończy. A nie, patrzcie. No. Później z czasem będzie można też trochę bardziej popisać się duszenie, bo na trzecim poziomie można podnieść przeciwnika. Nie tylko, że jak u Dartha Vadera w powietrzu go utrzymuje, tylko wrzucić można by go też. Będzie można ruszać nim, będzie tak lewitował. I to jest bardzo fajna moc. Dobra, tutaj na górze pamiętam był problem.
No use hiding. Who's there?
No i tu jest jeszcze jeden. Okej, po wszystkim. <laughs> Te, co się mnie zawsze wkurzały. A cześć. Robok? Dawać? Nie będą nam tutaj pułapki nastawili. Widzieliśmy, co R2-D2 potrafił zrobić. Jak bardzo pomógł swojemu właścicielowi i pozostałym rebeliantom. To nie chcemy, żeby Imperium też tak mogło.
No właśnie, otworzyliśmy okno. Tutaj też okno otworzyć. I to chyba to było, co nie? Jedno z nich można było rozwalić. Co z tobą? Dlaczego nie mogę ciebie otworzyć? A nie, tutaj na górze są granaty tylko. Tutaj później będziemy mogli przyjść. Te okna będą jakoś do rozwalenia później, z tego co pamiętam. No właśnie, już się gubię. Tyle razy przechodziłem tą misję w życiu i nadal się gubię. Nie tak jak na Bakurze. Tam takich problemów nie było. Gdzieś tutaj... Tam! Tutaj będę musiał przyjść później. Teraz idziemy tam. No dobra. Tutaj gdzie jest satelita. Jak dobrze, że mamy wizję. Te niebieskie, nie żółte. Żółte to są przedmioty do podniesienia. Do interakcji są to innego koloru. Aha, no tak, tutaj nie mogliśmy wejść. Proszę spadać. No, mam nadzieję, że dobrze się leci. Miłej zabawy. I właśnie. Stamtąd dostanę się tu i wtedy tak. Czyli muszę to ogarnąć. Dobra. Do tego budynku wchodzimy. Mógłbym tam na dół zeskoczyć, ale to trochę byłoby niebezpieczne. Nie ma tutaj z tyłu jakiegoś wejścia do tego? Nie, to jest tylko... Halo? Proszę się uspokoić. Tu jest wejście. Haha. Co za niespodzianka. Nie no, jest to fajna lokacja. Przez to jak ciężko czasem domyślić się, gdzie iść, to trochę problemu sprawia. Nie jest to wcale aż tak duża mapa, jest to jedna duża, rozległa jakby jednopokojowa mapa, bo tak jakby jest to jak jeden duży pokój, tylko z tymi mostami i wiele możliwości spadnięcia, że od jednego budynku do drugiego budynku możesz iść, taki jeden obszar jakby. Nie to co Bakura, tam to była rzeczywiście większa misja, wielki obszar. To miałem na myśli z tym oknem. Gdzie tam rzeczywiście trochę więcej widziałeś, a tutaj tak naprawdę wszystko widzisz, gdybyś potrafił latać, mógłbyś od razu wszędzie szybko się dostać, co nie? Tu na górę? Było po co się dostać? W sumie już nie pamiętam, czy coś tutaj było? Nie. Tutaj nic nie było, ale my zmierzamy tam, do satelity. Rozwalamy satelity. Nie tak to miało wyglądać, Jaden?
Come on. Tak stopniowo. <laughs> Haha. You under arrest. Ach, nienawidzę tych gości. Nie ma niczego gorszego niż te typy.
Making another run.
Mam nadzieję, że teraz zostanie rozwalony bombą. No fajnie to wyglądało, jak z mieczem świetlnym Jaden biegła na dole.
Plant the next beacon on the power generator so we can disable those turbo lasers.
Teraz mamy skorzystać. Typie! Ale poleciał. No to się nazywa zemsta. Ty mogę zjechać teraz w dół. Fajny sekret, kurde. Ale ja chciałem tam całkiem na dół, bo tu jest jeszcze most przecież. Była jakaś możliwość dostania się tam na dół też normalnie, co nie? Windą, a właśnie. Jest winda, która prowadzi na dół. Ja tam pamiętam, że zawsze próbowałem zeskakiwać.
Are you one of us?
Czy ja kiedykolwiek tutaj byłem w środku?
The Jedi are here.
Bo szczerze powiedziawszy... No, szybki styl, tak można użyć też. Nie pamiętam, żeby tu był właśnie ten Sith. Czuję się, jakbym pierwszy raz w życiu go widział tutaj. Nie. Czy pokazywałem wam w ogóle mój standardowy blaster? Ten, który Jaden miał, który Rush miał na początku też. Po prostu żółte strzały. Doładowanie. Nie wiem, czy jest moc, możliwość przybliżenia, bo jest ta taka mała lupka. Ale czy tylko ją sobie wyobrażamy, czy nie, to szczerze powiedziawszy nie wiem. Czy tylko jest dla ozdoby. Pup.
You're doing great, Jaden.
Jesteśmy teraz na najniższym punkcie, co nie? Ta. Nie idzie niżej niż ta platforma.
One more left. Get to the command center next, Jaden. That's the last target.
Dobrze, że to nie był mój krzyk przed chwilą. <laughs> Patrzcie, to rozwalone zostało, a ja nadal tutaj stoję, czy co? What the hell? Jak można tak żyć? Ta platforma chyba powyżej mnie została zniszczona? Nie, tutaj ten kawałek. Ale tylko ten kawałek platforma, ja tutaj dalej stoję. Chyba głupi jestem. Jak można liczyć tak bardzo na swoje szczęście? Lepiej robić co chwilę szybki zapis, bo to jest misja czasochłonna i gdzie trzeba dużo zrobić i dużo powtarzać ewentualnie.
Ale poleciał. Czekaj. Gdzie się tamten podział? <laughs> On przecież... A czemu ten nie miał nagle skrzydeł? Co jest? Tamten gość na bank żyje, bo on przecież nie poleciał, mimo że posiada jetpack w przepaść, he? Co się z nim stało? Może tak daleko go wypchnąłem, że rzeczywiście zaliczył się jako, że zginął? Że spadł? Czy odleciał tak daleko? A właśnie. Jest teraz. Czekaj, czy ja rozwaliłem im? Jak ja rozwaliłem im jetpack? Ten gość teraz jetpacka nie ma. Co jest? Halo? Co to teraz było? Ktoś mi może w komentarzach wytłumaczyć? Czy ja teraz mieczem świetlnym rozwaliłem jetpack, czy coś? Bo ja chyba nigdy z nimi mieczem świetlnym tak nie walczyłem. Zawsze rozwalam ich mocą. Chociaż w sumie rzucaniem mieczem świetlnym jak już. Dobra. Ostatnia bomba do podłożenia. Ostatni nadajnik. Z dwojga tych misji, które kiedyś nie lubiłem, które były takie czasochłonne, Bakura w pierwszym rozdziale oraz tutaj ta misja w tym rozdziale. Bakurę lubię bardziej. Ma tak jakoś... Nie wiem, lokacja mi się bardziej podoba. No to co robimy tam, którymi lokacjami się poruszamy i w ogóle.
It's a Jedi.
To było żałosne. No ta, tutaj było dwóch shitów. To odróżnia to miejsce od Bakury. Ale mówię, to miejsce jest bardziej fajne, jakby można skakać tutaj po budynkach, jakby to była arena w Quake'u czy coś.
Jaden, a number of troops are making their way to the storage tanks to sabotage them. Stop them, or this mission will be for nothing.
Roger that, General.
I mimo że jest krótsza, wydaje mi się być bardziej ta misja wkurzająca w tym, co się robi, niż Bakura. Teraz tutaj na górze... Właśnie. Dlatego pamiętam, że tutaj niby można jedno okno rozwalić. Okno rozwalić można w tym innym budynku, jak wam przed chwilą pokazałem. A tutaj później się po prostu wchodzi do tego budynku i rozwala to pod stawieniem czujnika i wtedy bomba to rozwala ze statku. Ale się dziwię właśnie, dlaczego nie ma tutaj możliwości otwarcia okna. To jest trochę, no bardzo rzuca się w oczy, bym powiedział. To teraz wiadomo, że tutaj raczej coś będzie. Tylko jedno, gdzie nie można otworzyć okna i z tym oknem, no, żadnym oknem nie można nic zrobić. Jest tylko jedno okno w całej lokacji, które można rozwalić jakąś mocą czy bronią. I teraz jako ostatnia misja. Bomby do rozbrojenia. No to chodźmy. Tu mamy ile? 4 bomby. No to tutaj będziemy mieli dwie. To szybko minie. To piorunami sobie też dopomożemy.
Uwielbiam, że pioruny po prostu też ich tak bardzo odrzucają, czyli można też skierować tak jakby bardziej w ziemię, żeby ich nogi obrać jako cel. I w ten sposób wylecą bardziej. To ich tak wyrzuca jak rakieta, kurde. Tutaj, gdzie jest dużo przepaści, to oni i tak zginą z tego, więc co narzekać. Chyba że zrobi się tak jak ten. Albo dwóch naraz. O, jak mu ramię odciąłem, to było piękne. Dobra, gdzie były następne? Tam jest jeden, tam jest jeden. Heh. Bieda. To mogłem po drodze w sumie tam już wstąpić. I co, pod koniec wrócić na statek? Ta. No. Powiem wam, że ze wszystkich trzech rozdziałów, gdzie w każdym mamy ten wybór 5 misji, to drugi, ten, który teraz robimy, jest moim najmniej lubianym.
You're doing great, Jaden.
Jest ta misja na Coruscant, jest też jedna inna misja, którą lubię, którą zrobimy na sam koniec z więźniami, uwolnieniem więźniów. Potem jest coś eksperymentalnego, co chcę zrobić, zobaczycie, zadziała. Na co się troszeczkę przygotowałem. No i jest ta misja, gdzie gramy tylko
That did it! Get back to your ship, Jaden. We're out of here.
mocą i bronią palną, gdzie na miecz świetlny ten najemnik zabiera. To są trzy fajne misje, ale są dwie, ta tutaj i ta, którą zrobimy następnie w tym odcinku, które nie są dla mnie aż tak fascynujące. Są spoko, nie? Nie są złe. Z perspektywy czasu już ich aż tak bardzo nie nienawidzę. To jedną misję nawet lubię, bo jest to trochę odmienny gameplay niż zazwyczaj. To ta misja, którą zrobimy zaraz, jako drugą w tym odcinku. Ale całokształt, pierwszy rozdział i trzeci rozdział, który nastąpi dopiero, ma więcej misji, które wszystkie razem lubię. No, lepsza średnia lubianych przeze mnie misji, można powiedzieć. No, aż tak szkoda mi tego statku. You under arrest. Czy muszę was zabijać? Normalnie bym podbiegł po prostu do statku, ale słyszałem... Właśnie. Tego gościa.
The Jedi are here.
Słyszałem, że miecz świetlny włączył. No to jak się miałbym nie skorzystać?
I thought Jedi were powerful.
No, i po sicie. 3 sitów to mieliśmy całych. Ła. No i do statku. Tak jak na Bakurze musimy pod koniec wrócić.
Great work, Jaden. Luke was right about you. The Republic is sending troops to defend the platform. Thanks to you, the Remnant isn't going to be supplying the Disciples of Ragnos anytime soon.
Swoją drogą ten tutaj gość to jest jakiś szczególny pilot, co ma imię? Możecie mi napisać w komentarzach.
Jaden, I learned that some disciples of Ragnos were on Dagobah. They siphoned the dark force energy from the cave there.
To jest też mega fajne, że dostajemy w trakcie robienia misji update'y, co się dzieje na świecie. I fabuła w toku jest cały czas w tle, nie? Nie możemy tych misji jako Luke albo Kyle, gdzie oni idą badać te miejsca, sami grać, ale to się dzieje w tle i fabuła jest toczona dalej, nawet kiedy my nic nie robimy. Dla fabuły, tylko rzeczy poboczne. Dobra, więc mamy misję ratunkową na Narkreta. To zostawimy na sam koniec. Hood ma zakładników, na to wygląda. Kontaktowe spotkanie na Zonju 5. Mamy spotkać się z gościem, który ma dla nas informacje na temat Imperium i uczniów Ragnosa.
I have been told that a student with your level of training should have no difficulties with this particular mission.
Twierdzisz. Dobra, właśnie. Moc ochrony to jest ta moc, której potrzebujemy. I po prostu tu. Którą potrzebujemy na następną misję fabularną. Dla ochrony. No i widzicie tutaj już ścigacz. Wypożyczamy sobie ścigacza, albo kupujemy u tego gościa. I cała misja, gdzie na ścigaczu będziemy jeździć. Chciałem coś spróbować, bo jest możliwość zrobienia tutaj ładnego skipa. Przeskoczyć całą mapę można tu, jeżeli się odpowiednio przyspieszy, nie wiem. Nie wychodzi. No cóż, nieważne. Można tutaj nad całą mapą przeskoczyć. Więc na ścigaczu, mając wrogów, którzy też są na ścigaczach, mamy przez całą mapę tutaj do miejsca spotkania się przedostać. Jest to dość szybkie. Możemy tutaj mieczem świetlnym korzystać podczas jazdy. Podobnie jak jazda na zwierzaku, na Hoth. Nie jest to trudna misja, tylko ona czasem można się troszeczkę zgubić. Troszeczkę road race czy inne gry, gdzie tam ścigasz się na motorze i bijesz <laughs> jakimś baseballem czy coś takiego tych obok ciebie. Taki trochę inny tryb. No po prostu inny rodzaj gameplayu, coś bardzo innego. No i tu musimy już naszego ścigacza zostawić.
On może się zniszczyć, jeżeli chce. Ale nie martwcie się, możemy przecież kraść ścigaczy naszych przeciwników. No, tu jest miejsce spotkania. No, co masz do powiedzenia, stary?
Are you the Jedi?
Yes. Tell me everything you know about the Disciples of Ragnos. Please make it quick, though. I ran into trouble back there and it might be following me.
Moglibyście wejść do środka.
We should go inside. It'll be safer.
Trochę za późno.
Must.
Sith Spit! I have to get out of here.
Jak ona to teraz powiedziała? A niech to! Kocham żeńską
Looks like I'm not going back that way.
aktorkę głosową Jaden. Męski aktor głosowy też jest świetny, ale żeńska aktorka tak, nie wiem, tak ma taki attitude w głosie, <laughs> co jest piękne. Który kolor bierzemy? No dawaj brązowy, fioletowy mój ulubiony kolor, ale nie trzeba zawsze mieć tego samego. Swoją drogą? Czy tutaj nie ma sekretów przypadkiem? Nie, to mi się nie podoba. Tak, to jest misja, w której lubię się bawić. O proszę! Proszę bardzo! No koledzy. <laughs> Chciałem zobaczyć, czy tam jakiś sekret był. Oni mi takie dzikości narobili. Nie wygląda na to? Ojej! O, żeś ty! <laughs> Tego gościa też zabiłem teraz nagle. Tak, oni są po prostu overpowered, kiedy są na ścigaczach. To wyglądało fajnie. Ale można sobie zrobić tutaj takie małe rodeo i troszeczkę popróbować z nimi powygrywać. No, widzicie, w ten sposób można trochę się powygłupiać, bo jest się przecież OP. Ja praktycznie wszystko odbijam w niego. No tak to jest, kiedy ma się silniejszy poziom odbijania. Czy on zginie w ten sposób? Ten też czekał na swoją kolej. No i było całkiem fajnie. Jeszcze jeden? Jeszcze dwóch. Nie wiem, czy oni w nieskończoność tutaj przybywają, szczerze powiedziawszy. Dlatego... Nie, tutaj chyba żadnego sekretu nie było. Chciałem się tylko temu przyjrzeć, ale oni myślą, że będą mnie wkurzać.
O, przyspieszeniem ich teraz rozwaliłem. <laughs> A ten w ścianę wbiegł. No to jest karma. Wkurzali mnie zbytnio i teraz mają za swoje. No, szkoda, że to jeżdżenie na ścigaczach tylko w jednej misji jest tak naprawdę. Gdyby dali kilka takich bardziej otwartych misji, gdzie masz możliwość wybierania nad tym, albo gdzie potrzebujesz takie szybsze poruszanie się czy coś po mapie, od miejsca do miejsca, ale to było bardziej dla gry z otwartym światem, nie? A ja bardzo doceniam to, szczerze powiedziawszy, że Jedi Academy jest w formie misji, że masz jakieś tam poziomy, niektóre, gdzie możesz trochę bardziej eksplorować, ale głównie jest to gra, która nadaje ci misje w miarę liniowe do zaliczenia. Przez to te misje mają większą jakość niż żebyś miał taki jeden duży, pusty, otwarty świat mieć. To, czego bardzo nie lubię w grach z otwartym światem, szczególnie współcześnie, że napychają ten duży świat taką ilością gówna, żeby byle coś tam było tylko do znalezienia. Kiedy gry z mniejszym otwartym światem, jak na przykład, kurde, Gothic 1 i 2, miały tyle fajnych rzeczy i tajemnic do znalezienia, mimo że, kurczę, całą mapę masz w kilka godzin zwiedzoną. A i tak zawsze odkryjesz coś nowego. Okej, mój ścigacz zaraz będzie martwy. Wypadałoby sobie nowy załatwić. O, to lubię w tej misji, jak wszystko wybucha. No, naszym celem jest teraz po prostu uciec stąd. Potrzebuję nowego ścigacza. No, i tak można to sobie dopomóc. Jak widzicie, na ścigaczu nie można korzystać też z mocy, próbowałem. Żadnych. Jedyne, z czego można korzystać, to miecz. No dobra, teraz jestem ciekaw. Bo w sumie nie pamiętam, można było tutaj wjechać sobie po prostu? A to była po prostu taka arena. Ta, wiele do znalezienia tutaj nie było. Można było sobie fajnie po prostu przejechać i wrogów zniszczyć. Ale dobra. Którędy droga? Chyba nie tędy, co? Bo ja się teraz nie wiem, czy ja zawróciłem, czy dalej jadę. Nie tędy droga, właśnie. Dobrze mi to gra mówi. Ale przynajmniej ten zamek zobaczyliśmy jeszcze z bliska.
Jaden automatycznie zmienia łapę, w której trzyma miecz, kiedy jest to potrzebne. Kiedy zaatakuje, a przeciwnik jest w innym kierunku, albo kiedy przeciwnik jest zbyt blisko mnie, z drugiej strony nie trzyma miecz, to miecz automatycznie przekłada do drugiej ręki. To akurat nie trzeba się martwić. Byłby to całkiem fajny tryb arcade'owy. Ta gra ma wiele fajnych rzeczy, które by na online działały, ale które niestety nie zostały rozbudowane poza jedną misję. No i to przyspieszenie możemy zawsze raz na jedno naładowanie użyć. I uwaga, nie nadużywać tego zbytnio, bo będzie zaraz jedno miejsce, gdzie to się bardzo przyda. Bez tego nie przejdziesz misji, jeżeli nie wiesz, że na prawym przycisku myszy jest przyspieszenie dla ścigacza. I to powinno być tutaj za chwilę. Jesteśmy blisko. O, tutaj ładny skrót. Teraz chyba, teraz. Czy będę miał? Kurczę, nie wiem, czy będę miał. Miałem! No. Tutaj. Nie wiedziałem, jak to przejść kiedyś. To była dla mnie misja. Niemożliwie do ukończenia, bo nie miałem pojęcia. Ej, chcę jeden z nich wziąć. Nie miałem pojęcia o tym, że trzeba tam przeskoczyć. Gościu, spierdzielaj. Czy to będzie jeszcze jeden przeskok? Nie. Nie, jestem na miejscu. Już myślałem, kurde. Czekaj, czy ja nie miałem brązowego ścigacza? Na tej scenie dali mi inny ścigacz niż miałem, ciekawe.
Well, that was an adventure. These cultists sure know how to cover their tracks.
To prawda.
Luke's coming up with a plan for tracking down the Disciples of Ragnos, but it may take some time. If you want, you can take one more mission. Otherwise, meet us in the audience chamber.
Ostatnia misja. Dla mnie bardzo ciekawa. Nar Kreeta. Idziemy dowiedzieć się, co się stało z ludźmi, którzy poszli
Master Katarn has informed me that he is continuing his investigation of Rosh Penin's disappearance near Nar Kreeta and can assist you on this mission.
paktować z Huttami. I tutaj wezmę duszenie na drugi poziom. Niestety ciemna moc bardziej mnie ciągnęła, ale to będzie też ostatnia umiejętność ciemnej strony, której się będziemy uczyli.
Hutt, czyli tej samej rasy co Jabba. Taki boss mafii, można powiedzieć. Jo. I ta misja jest bardzo ciekawa.
You know, normally I'm the one going into danger while Jan flies the ship. But this'll work too. Find those prisoners and bring them back here for pickup.
Jedyna misja, gdzie Kyle nam towarzyszy z tego rozdziału, a przynajmniej jest, żeby odebrać tych, których uwolnimy. Tylnym wyjściem, co tutaj śmieci się wyrzuca czy coś, wchodzimy do bazy Hutta i zobaczymy, co się stało z zaginionymi negocjatorami, tak można by ich nazwać. I jest tutaj w tej misji coś, co nigdy nie udało mi się zrobić, ale dowiedziałem się ostatnio, że prawdopodobnie można to zrobić. Nawet film widziałem, że można. I przekonamy się, czy dam radę w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. Na razie, ludzie. Cześć!